Przyszedłem teraz rano do tych moich małych ptaszków. <laughs> Jak śmiesznie brzmi, małe ptaszki, natomiast jeśli chodzi o jedzenie, to powiem szczerze, że jedzą dwa razy więcej jak moje duże papugi. Przyniosłem im dwie miseczki teraz jedzenia, bo oczywiście były całkowicie oczyszczone. Powiem szczerze, że kiedy wczoraj dawałem im jeść, czyli dawałem już znacznie więcej, bo już widziałem po pierwszych dwóch, trzech dniach, ile jedzą, a że wczoraj doszło mi małe, to pokazywałem nasze małe faliste. Teraz opowiem historię, dlaczego je też wziąłem. To jeszcze wysypałem z tego pudełka, do którego właśnie hodowca mi wrzucił te małe ptaszki. No mnóstwo tam było, tam były ze dwie garści. Ja jeszcze wcześniej opowiadałem, że to o, tyle jedzenia to na tydzień starczy. Nie, to im starczyło do pół dnia. Sam się tego nie spodziewałem, dlatego teraz przyniosłem już dwie miski. Jak widzieliście, nie dałem y, owoców. To było wszystko przymarznięte, więc y, pomyślałem, że nie będę dawał teraz. Y, będę dawał im co drugi dzień może. No, a widzę, że one są chyba albo nie nauczone w ogóle tego jedzenia, albo po prostu mijają to, wolą jednak ziarno. Także już są pierwsze amatorzy, no tam ci się jeszcze boją, ten taki właśnie, pokazywałem go wcześniej, tą nimfę, taką bardziej troszeczkę oswojoną, która już praktycznie się mnie nie boi. No, troszeczkę się odsunę, może to wówczas one sobie wszystkie sfruną. O, już, już ładnie sfruwałem do jedzenia i ja powiem, skąd się wzięły u mnie właśnie faliste. Yy, sytuacja taka się zdarzyła, że kupiłem te cztery nimfy. Yy, to były dwie parki, dwa samce, dwie samiczki i po dwóch dniach zacząłem się rozglądać i szukać yy, jednego samczyka właśnie. Okazało się, że siedział w tej budce, ale był już martwy. Nie mam pojęcia, co się przydarzyło jemu. Na pewno nie był to problem taki, że wszedł do budki, nie mógł wyjść, dlatego że ja wszędzie w budkach wstawiam siatkę do wyjścia papug. Zresztą i bez tej siatki sobie papuga by poradziła, by chciała wyfrunąć. Także po prostu skrył się w tej budce, by no po prostu by sobie spokojnie umrzeć. Nie wiem zresztą, tak mi to dziwnie się na to tym mówi. Troszkę mnie to zszokowało. Dzwoniłem wręcz do tego gościa, od którego brałem papuszki. No, wyjaśnił mi, że to się tak zdarza, że to być mógł nawet być jeszcze stres ten wysyłkowy, że tak mogą reagować papugi. No, słyszałem też i o tym, natomiast no, to mi się jeszcze nie zdarzyło nigdy, żeby Bo wiadomo, papuszki również mi zdychały, nie będę mówił, że nie, ale to nie było po dwóch, trzech dniach powiedzmy od przyjazdu papuszki do mnie. No ale to tak mogło być, najbardziej to było tym spowodowane. No i że chciałem wziąć od niego tego samczyka, on mi powiedział zresztą, że wyśle mi go za darmo, aby tylko za przesyłkę zapłacić, ale tu już nie miałem sumienia w ten sposób robić, bo gość by może pomyślał, że naciągam, więc domówiłem u niego właśnie dwie parki falistych, bo wiem, że mogą sobie razem przebywać z nimfami. Zresztą to, jak widzicie wyraźnie, to widać, że nie ganiają się. I wiem, że tak hodowcy trzymają, także to nie przeszkadza w niczym. Jedzą w zasadzie to samo, jedne i drugie, te same ziarno, więc nie będzie to problemu jakby z dzieleniem miseczek, wodę tak samo pobierają. Podejrzewam, że i tak samo jedzą owoce, bo wczoraj to jeszcze przyniosłem specjalnie im nakrojonych, no sporo było tych owoców i warzyw. No, było pogrzebane, nie powiem, że nie, ale jednak nie zjedzone. Jak widzicie, jedzą te drobne ziarno. Właśnie tutaj jest proso, słonecznik, owsik, kanar, jest rzepik. To jest to, co ja daję kanarkom. Także tu nie rozdzielałem wcześniej. Miałem to w, dla tych właśnie mniejszych papug, natomiast teraz już nie będę tego kupował. Gość mówi, że po prostu daje owies im. Oczywiście nie to, że tylko owies. Proso, słonecznik, ale owies. I wymienił mi tylko te trzy ziarna, że daje. Więc może tak sobie zacznę właściwie kupować i oddzielnie dla nich, tylko dla tych właśnie, dla tej wolierki, dla tych papużek. Tu dałem, nimfa akurat się przeniosła, jak widzicie, do tego drugie, do tej drugiej miseczki. Tu jest takie ziarno nieco grubsze dla tych moich średnich papug. Tu już jest na pewno, to będzie widać może kukurydza dodatkowo. Ona jest akurat gnieciona, są też drobne kawałki, bo całe te nasiona po prostu wybrałem, żeby ich tutaj nie było. Tu jest kardi również, jest dari, także inne ziarna. Ale uwierzcie mi, że pomimo, że one są dużo grubsze, to też są zjadane przez te nasze maluszki. No myślę, że sobie mm, zrobię klateczkę taką niedużą. Jedną parkę zabiorę tam do siebie, do budynku, żeby po prostu móc je obserwować. Ja pamiętam, że kiedyś te właśnie faliste, właśnie taką sympatię mam do nich, dlatego że jeszcze jak byłem dzieckiem, To miałem, pamiętam, parkę właśnie falistych. Właściwie nie jedną, ze dwie, bo jedną pamiętam, że mi yy, przez okno uciekły. No to się też pewno każdemu zdarza. Także potem miałem drugą parkę zielono-niebieską. No teraz jak widzicie są różne już mutacje. Już takich powiem szczerze, że yy, takich zielonych, jak to kiedyś były prawdziwych, to pewno się już nie spotka. Tych niebieskich również. Ten gość, jak widzicie, dał mi praktycznie jakieś tam żółte. Jest tam, tam, zaraz może uda mi się przybliżyć nieco, jest taka właśnie do tych zielonych, tych takich oryginalnych nieco podobna. Jedna. Ależ one zajadają. To bym sobie może odłożył taką zieloną, no zobaczę zresztą. Muszę najpierw zrobić klateczkę i, i wezmę ją tam do siebie. Ja wiem, że kiedyś, ze dwa, trzy lata temu, to już pierwsze lęgi miałem właśnie u tych falistych dwudziestego ósmego stycznia, więc wiem, że o tej porze do lęgów dojdzie, więc tam mam ciepło, więc myślę, że jak są na tyle już one dorosłe, to może nam się uda popatrzeć, jak te lęgi wychodzą. Widzę, że nie wszystkie schodzą, ptaszki. Na pewno nie to, że nie są głodne, tylko podejrzewam, że obawiają się mnie i nie chcą zejść. No dobra, uciekam więc, nie będę ich przeszkadzał. Niech sobie wszystkie jedzą, bo tylko tu ich garstka, a wystarczy, że rękę tylko opuszczę, już one faktycznie się płoszą, uciekają. No a myślę, to jeszcze trzy cztery dni, potem już będą mi siadać na głowę. No jestem u nich znowu następnego dnia rano. Przyszedłem spojrzeć, przyszedłem zmienić wodę, dać ponownie jeść. Już słychać było je z daleka. Eee, nimfy tak głośno podgwizdują. No i zerkniłem oczywiście do miseczek. Spodziewałem się tego. Są zupełnie puste. Także szybko lecimy. <laughs> Dajemy im jeść. Tak jeszcze szybko przeliczę, czy wszystko tutaj gra. Nimfy są cztery, bo wtedy miałem taką niemiłą przygodę. Były trzy. No te ptaszki małe. Oczywiście są również cztery. Podchodzą bliżej. Chcą pewno jeść. Także nie traćmy czasu, lecimy szykować miseczki.